Mentzen opublikował wczoraj bardzo interesujący film na swoim kanale na YouTubie, gdzie mówi o Jarosławie Kaczyńskim czterokrotnie polityczny gangster i odmawia podpisania waszej deklaracji Polski. Co pan na to, co Nowogrodzka na to?
Ja nie chciałbym wchodzić w tego typu estetykę, bo wtedy bym musiał powiedzieć, że Sławomir Mentzen, nie, polityczny dzieciak, bo tak się trochę zachowuje jak rozwydrzony bachor. E, mam wrażenie, że chyba otoczeniu Sławomira Mentzena, samemu Sławomirowi Mentzenowi jakoś coś odjechało, peron odjechał. Wydaje im się, że jeżeli pójdą w taki platformiany antypis, to coś na tym zyskają. Nie wydaje mi się. No, to jest naprawdę mój szczery apel, że koledzy, panowie, halo, wróg jest nie tutaj. No, tym, co szkodzi dzisiaj Polsce, są fatalne rządy Donalda Tuska.